Tuż po konferencji zapytaliśmy uczestników, co sądzą o wydarzeniu, a oto ich spostrzeżenia. Jak się nazywasz i skąd jesteś?
Nazywam się Karolina Pawłowska i jestem z Łodzi.
Jolanta Bartnicka i jestem z Bełchatowa.
Nazywam się Kuba Piąstka, jestem z Łodzi.
Krzysiek Łaciński i na szkolenie przyjechałem z Wrocławia.
Paweł Szyszko.
Czarek Majewski, Warszawa.
Ewa, Radek.
Małgorzata Krasnodębska, Jelenia Góra.
Krzysztof Derdzikowski i przyjechałem do Was z Warszawy.
Co sądzisz o poziomie merytorycznym konferencji?
Poziom merytoryczny oceniam bardzo wysoko. Przede wszystkim podobało mi się zróżnicowanie tematyczne, bo mieliśmy i wątek dotyczący podatków, i mieliśmy wątek dotyczący land developerki, ale co szczególnie mnie zaciekawiło, no to są kwestie związane z badaniem gruntów.
Poziom merytoryczny konferencji jest jak zawsze niezwykle wysoki. Dużo merytoryki, dużo bardzo ciekawych case'ów, dużo problemów, które tutaj uczymy się, jak rozwiązywać.
Poziom merytoryczny oceniam bardzo wysoko, bardzo intensywnie.
Świetny, duże napięcie, dużo ciekawych tematów, dużo wykładowców, dużo się tutaj naprawdę działo.
Poziom merytoryczny oceniam bardzo wysoko, przede wszystkim dlatego, że zaskoczył mnie wieloma płaszczyznami inwestowania w grunty, które były dzisiaj podejmowane na scenie. Z różnych perspektyw, z różnych możliwości dla inwestora. Myślę, że było to bardzo ciekawe.
Który temat był dla Ciebie najciekawszy?
Petarda, szczególnie wystąpienie Krystiana Koterbickiego o drodze koniecznej do działek, które nie mają dojazdu do drogi publicznej. Właśnie dlatego, że mam taki case i znalazłem tutaj rozwiązanie mojego problemu.
Lekcja Rafała Rychlickiego była naprawdę interesująca.
Myślę, że najbardziej zaskoczył mnie temat land developmentu ze względu na to, że nie spodziewałam się, że można tak dużo wartości dołożyć do zawodu pośrednika, czyli klasycznego obrotu nieruchomościami.
Najbardziej zaskakującym pod kątem biznesowym było szkolenie z land developerki.
Czy poleciłbyś Akademię Handlujemy Gruntami?
Akademia Handlujemy Gruntami jest doskonałym wyborem, dlatego że spektrum tematów tutaj poruszanych, ilość płaszczyzn, wiedzy, merytoryki to jest coś, czego chyba trudno szukać na innych szkoleniach.
Zdecydowanie polecam przynajmniej spróbować swoich sił, jeśli chodzi o grunty, szczególnie osobom, które do tej pory działały tylko w obszarze nieruchomości w lokalach, mieszkaniach i budynkach. Ja, mając dużą wiedzę o kamienicach i mieszkaniach, dzisiaj dostałem potężną dawkę wiedzy o gruntach, których naprawdę jeszcze dużo przede mną.
Powiedziałbym, że to jest must have dla każdego, kto interesuje się gruntami, ale nie wie, jak się za to zabrać.
Chciałby wejść w tą działkę i przed podjęciem jakiejkolwiek decyzji co do zakupu chce przeanalizować wszystkie za i przeciw, czy dany grunt jest rzeczywiście okazją, czy dana nieruchomość jest czymś, co z uwagi na uwarunkowania lepiej po prostu omijać szerokim łukiem.
Powiedziałabym, że na pewno warto przyjechać, nie tylko dla wiedzy prelegentów, ale również uczestników.
Zachęcamy bardzo profesjonalnie, merytorycznie, dużo case'ów, dużo osób z doświadczeniem. Polecamy każdemu.
Rewelacja.
Myślę, że dużym atutem jest właśnie zróżnicowanie społeczności z uwagi na regiony, z jakich pochodzą, z uwagi na doświadczenie, bo spotkamy tu zarówno osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę i zastanawiają się w ogóle, czy w to wchodzić, jak i też po osoby, które są bardzo mocno zaprawione w bojach, nieraz się przejechały i też służą po prostu swoją wiedzą i doświadczeniem.
Dużą część osób znam z innych eventów nieruchomościowych, jednocześnie przynajmniej połowa sali są to dla mnie nowe twarze, działające w obszarach, w których do tej pory nie miałem styczności, czyli stricte w gruntach. Na pewno dzięki Akademii poznałem sporo osób, do których w przyszłości będę mógł się zwrócić z pytaniami i wierzę, że uzyskam taką pomoc.
Zacytowałbym tutaj pana Tadeusza, mówiąc: głupi, ach, głupi. Bądźcie z nami następnym razem.